Ogólnie nagrywam ten odcinek od razu po shortsie. Jak zrobić Taiji, The Taiji. Dlatego wpadnijcie na ten shorts, a ja przechodzę do odcineczka. Siemaneczko, z tej strony Adam PRO. W dzisiejszym odcinku gramy sobie w War Machines! Tak. Ta seria powoli zbliża się końca. Ale dlaczego? No właśnie. My na początku, pierwszy odcinek z tej serii miał być fajny, to był dopiero początek. No i było wszystko super. Ogólnie wszystko było miło, było fajnie. No, ale teraz jak już zacząłem zarabiać coraz więcej, tak się coś zmieniło. No i niestety ta seria zbliża się końca. Pierwszy odcinek był z Tora. Pierwszy odcinek był z Tora. Znaczy tak w sensie pierwszy po długim czasie grania w to. Drugi odcinek to był z zbroi teleportacji. Trzeci odcinek to był właśnie z zbroi Thanosa, czyli najpotężniejszej zbroi z tej gry. A teraz nadchodzi czwarty odcinek, w którym będzie zbroja. Uwaga, uwaga, uwaga! A, dobra, to. Dobra, nie, jaja se robię, teraz to jaja se robię, ale naprawdę. Ta seria była bardzo fajna według mnie, podoba mi się. No ale czasami nic nie trwa wiecznie, no taka prawda. No i dzisiaj to zbroja za 2 miliony chaosu. No ale przykro mi, że kończymy tę serię. No ale wiecie, coś musi się skończyć, nie ma, że nie. Tak bywa. No i niestety tak chyba zostanie. Dobra. To my sobie przejdziemy tutaj, tutaj, tutaj. Mamy taką zbroję. Najpierw ład, piękność. Oj.
No i ogólnie fajna ta zbroja, ładna bardzo. Podoba mi się. Dobra, przejdźmy od razu sobie do latania. Latanie, o, no właśnie. Właśnie latanie jest takie. Trochę podobne do Tora, nawet powiem, że ściągnięte, ale nie będę, bo jednak coś lata dookoła, coś takiego można, pyk. Dobra, to mamy już latanie ogarnięte. No, pokażę. W ogóle to tak wygląda. Tak wygląda. A zobaczcie na Tora. Widzicie to? No. No. No to my sobie weźmiemy takie latanie. I przechodzimy sobie do broni. Jakie bronie dostaje się z tej zbroi? Dobra. Nie będę spoilerować oczywiście, bo wszystko dla dobra widzów. I ja nie będę spoilerować, dlatego nie będę wam uprzykrzać dnia i odcinka. I mam nadzieję, że będziecie fajnie się bawić. O kurde, typek ma Dychanta. Co ty dajesz? On zrobił 100 kili? No, kiedyś to zbroja Dehanta była najlepsza. Prawie najlepsza, prawie oczywiście. Dobra, pierwszy atak. Siema, morda. Siema. Pierwszy atak to jest to. Pyk. To jest taki wybuch. Drugi atak to jest taki miotanie. A nie, to nie jest. To jest miotanie. Że tym steruję. I to miota ogólnie wszystkim dookoła. Drugi atak to jest to, popatrzcie na animację. Dobra. No i popatrzcie na animację tego pierwszego, o. No i niech mi się to wszystko załaduje. O. Niech mi się to wszystko załaduje. My lecimy sobie na placóweczkę. No i zobaczymy, jak te ataki działają, no bo przecież kupiłem zbroję za 2 miliony, ja nie chcę być niezadowolony przecież, no. Ale dobra, ja nie będę wam spoilerować odcinka, no. I nie chcę wam uprzykrzać żyćka. Patrzcie, można od razu podczas lotu, pyk, pyk, pyk. No to wyrzuca. Powiem tyle, o, to też.
Pyk. Ataki są bardzo fajne. No, ataki są. Aha, oni mnie biją. Dobra. Pyk. <laughs> No i nie wiem, jak ich rozwalić, kurna mać. Pyk. Pyk. Miotamy nimi! Aaaa! Pyk! Pyk! Dobra, jednak ta zbroja jest trochę słabsza. Ach! Szkoda, że ona nie ma ataku, tak to jest dupna. Naprawdę. No, ja już od razu zginąłem. Ocenianie od razu, bo już nie chce mi się robić odcinka. Do dupy zbroja. Pyk! I my uciekamy. A. Dobra, zabili mnie. No, od razu ocenianie, bo nie chce mi się takiego gówna. Dobra. Wybuch bardzo słaby na daleko, nie, to nie jest na taką daleką odległość, patrzcie. I tego wywaliło, i tego też, nie, tego wywaliło, tego, a tego już nie. A stałem dosłownie tak. No, gówno. Drugi atak to jest to. O. O. Dobra, nie, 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 nie. To tak miota. I to na końcu wybucha. I ogólnie zbroi nie kupujcie, nie polecam. Naprawdę nie polecam kupywać tej zbroi. To jest tak mało zadaje. Tak mało zadaje. To ja już, zobacz, ja już wolę to. Ja już wolę to. <laughs> Widzisz, widzisz, bratek. Dobra, ale dla odcinka, nie chce mi się kręcić tego odcinka, ale dla odcinka polecę na placówkę. I zacznę rozwalać typa. Typów, znaczy, mówi się. Tylko nie zostań czerwonym tak szybko, dobra? Pyk. No nie no! Jeszcze czerwonym zostałem i oni mnie zabiją.
Pyk. No dobra, no. Ała. Spadam! Pyk. Ała. Nie. Nie da się kręcić odcinka. To i dobra, nie. To jest dobra zbroja. To jest dobra zbroja. Wyłącz mi to, to jest takie dziadostwo. Włącz mi to. To mi wyłącz, tylko to mi włącz. No i to jest zbroja prawowita, to jest przepiękne. Dobra, macie wchodzić na sztuce. Dobra. Jeśli chcecie zrobić tagji albo detagji, bo tak się powinno wypowiadać, i nie wiecie, jak go zrobić, wpadnijcie na shortsa Tagji. Wiecie co to? To są te kartoniki w Squid Game, co w metrze się liście se walili. To polecam wejść, a ja już kończę ten odcinek, bo ta zbroja jest taka. Ja normalnie na miniaturce dam, że tej zbroi na pewno nie kupicie. <laughs> Tej zbroi w ogóle w grze nie powinno być, bo to już się lepsze ataki dostaje na sam start, kurde. Lecę. Nara!